Witam wszystkich. Dzisiaj kilka słów na temat rozwiązania podanego układu równań trzema metodami z zajęć, mianowicie metodą Gaussa, metodą wzorów Cramera oraz metodą macierzy odwrotnej. No i tak, pierwszym krokiem w podpunkcie A w naszym zestawie jest zapisanie podanego układu równań w postaci macierzowej. Czyli na początku zapisujemy macierz współczynników, które stoją przy niewiadomych, czyli widzimy po kolei tutaj w tym pierwszym równaniu przy x jest jedynka, przy y mamy zero, nie ma y i przy z jest też jedynka, czyli mamy współczynniki jeden, zero, jeden. W drugim równaniu mamy współczynniki odpowiednio równe, tutaj widzimy trzy, jeden, zero i w trzecim naszym równaniu mamy dwójkę, jedynkę i jedynkę. Tę macierz współczynników mnożymy przez kolumnę niewiadomych, czyli u nas mamy x, y, z i to ma być równe kolumnie wyrazów wolnych, czyli mamy dwójkę, jedynkę i trójkę. Więc jeżeli sobie przyjmiemy oznaczenie, że to jest macierz A, to jest macierz X, a to jest macierz B, to podaliśmy nasz układ równań w postaci macierzowej A razy X jest równe B. To jest podpunkt A. Teraz podpunkt B. W podpunkcie B chcemy wyznaczyć, yy, obliczyć wyznacznik główny układu, czyli obliczamy wyznacznik po prostu z macierzy A. Czyli mamy tutaj może ten wyznacznik przepisany. To jest stopień trzeci, czyli możemy sobie teraz ten wyznacznik policzyć metodą na przykład Sarusa. Czyli powiedzmy pomocniczo przepiszę tutaj poniżej pierwszy i drugi wiersz i mnożymy trójki liczb z przekątnych, czyli ta trójka daje nam jedynkę, tutaj mamy dodać trzy, no zera nie piszę i odjąć, tak, po drugiej przekątnej mamy dwójkę, zero i zero. Czyli ten wyznacznik jest równy dwa. Teraz przejdźmy do pierwszej metody. Metody na przykład macierzy odwrotnej. Mamy nasz układ. Wiemy już z podpunktu B, że wyznacznik główny układu jest równy dwa, jest różny od zera, czyli mamy macierz A nieosobliwą. I przystępujemy do e, obliczania macierzy dopełnień. Czyli macierz dopełnień, piszemy D i J, może od razu w tej macierzy. No, też Państwo mieliście A D, takie oznaczenie. To jest macierz, wiadomo, dopełnień do poszczególnych elementów naszej macierzy A. Tak? Czyli na początku dopełnienie dla jedynki, czyli mamy minus jedynkę do potęgi drugiej, bo to jest pierwszy wiersz i pierwsza kolumna, czyli mamy znak plus po prostu przed wyznacznikiem. Wykreślamy tutaj pierwszą kolumnę i pierwszy wiersz, czyli zostaje właśnie taki wyznacznik. Obok jest oczywiście znak minus, bo mamy teraz pierwszy wiersz i kolumnę drugą, czyli potęga trzecia dla minus jedynki. Wykreślamy pierwszy wiersz i kolumnę drugą. Mamy taki wyznacznik. Później znów jest znak plus. Mamy potęgę czwartą, to jest pierwszy wiersz i kolumna trzecia. I wykreślamy ten wiersz, tak, pierwszy i kolumnę trzecią, czyli zostaje taki właśnie wyznacznik. No i postępując analogicznie, tak, zapisujemy dopełnienie dla pozostałych elementów. Tutaj mamy plus, tak, wykreślamy wiersz trzeci i kolumnę pierwszą. I na końcu plus mamy wiersz trzeci i kolumna trzecia. Obliczamy wyznaczniki stopnia drugiego, czyli wiadomo na krzyż, tak mamy jeden razy jeden odjąć jeden razy zero, czyli mamy jedynkę, trzy razy jeden odjąć dwa razy zero, czyli mamy trójkę z minusem, czyli minus trójkę, trzy razy jeden odjąć dwa razy jeden to jest jedynka. No i postępując oczywiście analogicznie mamy jedynkę, minus jedynkę, minus jedynkę, tak? Tutaj mamy minus jedynkę, trójkę i jedynkę. Teraz zgodnie z tą metodą macierzy odwrotnej nasza macierz X, czyli rozwiązanie układu równań, to jest macierz odwrotna do macierzy głównej układu razy, tak, razy kolumna B. Czyli zapiszmy może od razu tą macierz odwrotną do macierzy A. To może ja to trochę cofnę, żeby to przepiszę sobie jakoś inaczej.
Tak? Czyli mamy na początku odwrotność wyznacznika, czyli mamy tą, wiadomo, jedną drugą, tak? Razy macierz dopełnień transponowaną, czyli zamieniamy wiersze na kolumny. To jest pierwszy wiersz jako pierwsza kolumna, drugi wiersz jako druga kolumna i trzeci wiersz jako trzecia kolumna. To jest już nasza macierz odwrotna do macierzy współczynników razy, tak, kolumna wyrazów wolnych, ta kolumna, tak, to jest dwa, jeden, trzy. No i to, żeby nie wchodzić w ułamki, możemy sobie na początku wymnożyć, tak, wymnożyć macierze. Czyli mamy jedną drugą razy i mnożymy. Wiadomo, wiersze z pierwszej przez kolumny z drugiej. Czyli mamy tak, dwa razy jeden, dodać jeden razy jeden, dodać minus jeden razy trzy. Czyli mamy zero. Wiersz teraz drugi i kolumna pierwsza, tak? Mamy minus trzy razy dwa, dodać minus jeden razy jeden, dodać trzy razy trzy, czyli to jest dwa. jeden razy dwa, dodać minus jeden razy jeden, dodać jeden razy trzy, czyli mamy czwórkę. Jak wymnożymy, no to otrzymujemy rozwiązanie naszego układu równań. Czyli małe x jest równe zero, y jest jedynką, a z małe jest równe dwa. Mhm. Dobrze, przejdźmy teraz do metody kolejnej, czyli do metody na przykład wzorów Cramera. Więc w tym podpunkcie już mamy też policzony wyznacznik główny układu, on jest równy dwa. Wyznacznik jest różny od zera, więc mamy układ kramerowski. Przystępujemy do obliczania wyznaczników dla poszczególnych zmiennych, czyli obliczamy wyznacznik dla zmiennej x, czyli w tej macierzy A zastępujemy pierwszą kolumnę kolumną wyrazów wolnych. Czyli mamy tutaj tak nasz, naszą kolumnę wyrazów wolnych, a resztę naszego wyznacznika przepisujemy. Dla zmiennej y postępujemy bardzo podobnie, czyli zamiast kolumny drugiej wstawiamy kolumnę wyrazów wolnych w tym wyznaczniku A.
I dla zmiennej z analogicznie, czyli zamiast trzeciej kolumny wstawiamy sobie kolumnę wyrazów wolnych. Te wyznaczniki można też obliczyć metodą Sarusa. One są równe odpowiednio zero, dwa i cztery. No i teraz zgodnie z tymi wzorami Cramera nasza zmienna x, niewiadoma, to jest wyznacznik A X podzielić na wyznacznik A. Czyli u nas mamy zero podzielić na dwa, czyli x jest równe zero. Y bardzo podobnie, to jest wyznacznik A Y podzielić na wyznacznik A, czyli mamy dzielenie dwa na cztery, więc mamy yy, dwa na dwa, tak? dwa na dwa, czyli mamy jedynkę i z to jest wyznacznik A Z przez wyznacznik A, czyli mamy cztery podzielić na dwa, mamy dwójkę. Więc tutaj mamy oczywiście rozwiązanie naszego układu równań. I trzecia metoda, metoda Gaussa. Więc w podpunkcie następnym E zaczynamy od oczywiście macierzy rozszerzonej, uzupełnionej układu równań. Więc mamy macierz naszą A i do niej dopisujemy tak tą kolumnę wyrazów wolnych. Więc mamy jedynkę na pierwszym miejscu na przekątnej, tutaj widzimy, więc tą jedynką zerujemy pierwszą kolumnę. Czyli od wiersza powiedzmy drugiego odejmujemy trzy wiersze pierwsze i od wiersza trzeciego odejmujemy dwa wiersze pierwsze. Czyli pierwszy wiersz do końca, tak przypisujemy, jest bez zmiany i elementy odejmujemy odpowiednio, tak? Czyli mamy co? trzy odjąć trzy, jeden odjąć zero, zero odjąć trzy, jeden odjąć sześć, tak? Czyli mamy takie wartości, mamy tak zero, jedynkę, minus trójkę i minus piątkę. No i mamy teraz jeszcze W trzy odjąć dwa W jeden, czyli mamy jedynkę, dwójkę odjąć dwa, jedynkę odjąć zero, jedynkę odjąć dwa i trójkę odjąć cztery. Czyli mamy zero, jeden, minus jeden, minus jeden. Teraz robimy ewentualnie na, na drugim miejscu na przekątnej jedynkę, ale ona już jest. I tą jedynką zerujemy kolumnę drugą, czyli no ten element. Więc mamy odejmowanie wiersza y, trzeciego i drugiego. Więc pierwszy i drugi wiersz pozostaje bez zmiany.
I odejmujemy. Mamy zero odjąć zero, jeden odjąć jeden, minus jeden odjąć minus trzy, czyli mamy dwójkę, tak? I minus jeden odjąć minus pięć, czyli mamy czwórkę. Teraz robimy na trzecim miejscu na przekątnej jedynkę. No, wystarczy pomnożyć wiersz trzeci razy jedna druga, czyli resztę przepisuję. I teraz tą jedynką z przekątnej zeruję kolumnę trzecią. Czyli mam tak, wiersz pierwszy odjąć wiersz trzeci i dla tej minus trójki mamy wiersz drugi, dodać trzy wiersze trzecie. Więc powstaje już na pewno ten minor jednostkowy stopnia trzeciego zamiast macierzy A. Mamy tu dwójkę. No i teraz mamy tak, W jeden odjąć W trzy, czyli dwa odjąć dwa to jest zero. I mamy jeszcze W dwa dodać trzy W trzy, czyli mamy minus pięć dodać sześć, czyli mamy jedynkę. Więc w tej kolumnie ostatniej tutaj powstało nasze rozwiązanie układu równań. Czyli widzimy, że x jest równy zero, y jest równy jeden i z jest równy dwa. Dziękuję za uwagę.